Witam kochani na kolejnej premierce. Dzisiaj mamy zdrapeczkę za pięć złotych. Czas na premię. I zakupiłam na dzisiejszy odcinek cztery takie zdrapeczki. I mam o numerze dwadzieścia sześć, dwadzieścia siedem, czterdzieści dziewięć, pięćdziesiąt. I tutaj musimy znaleźć wygrywające liczby, ewentualnie symbol portfela, który też wygrywa przypisaną kwotę. Może zaczniemy od numerku pięćdziesiąt. I tu szukamy dziewięć, trzydzieści dwa, osiem i dwadzieścia pięć. A mamy dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć, dwanaście, jedenaście, trzydzieści. Jeszcze ostatni rząd to jest trzynaście, jedyneczka, siódemka obok, dwadzieścia siedem i trzydzieści trzy też obok. No, tu mamy pustaczka. To zobaczmy zaraz następną, czterdzieści dziewięć. I tu mamy tak, trzydzieści trzy, trzydzieści, jedyneczka i dziewiętnaście. A mamy trzydzieści cztery obok, cztery, dwadzieścia dziewięć, trzydzieści pięć, osiemnaście obok. Jeszcze trójeczka, dwójeczka obok, czternaście, dwanaście, no i trzynaście. Znakiem tego ta zdrapeczka jest też pustaczkiem, tak, B R. No to weźmiemy następny z numerem dwadzieścia sześć może. I tu mamy dwadzieścia sześć, dwadzieścia cztery, trzynaście i dwadzieścia siedem. A mam dwadzieścia dwa, szósteczka, trójka, czternaście obok, dwadzieścia jeden. I w tym rzędzie jest oboczek dwadzieścia osiem, trzydzieści cztery, dwadzieścia dziewięć, dziewiętnaście i dwadzieścia trzy. Znakiem tego też jest pusta, pustaczkiem. Dobrze. I ostatnia zdrapeczka z numerem dwadzieścia siedem. I tu szukamy dwadzieścia dziewięć, osiem, dwa i osiemnaście. A mamy sześć, cztery, trzydzieści dwa, siedem, dwadzieścia sześć, dwadzieścia jeden, dziewięć, trzydzieści jeden, trzynaście i szesnaście. No to też jest pustaczek. Może, może podsumujemy dzisiejszy odcinek na cztery zakupione zdrapki. Oczywiście wszystkie przegrały.
No, dziękuję Państwu za uwagę i zapraszam na następne premierki. Pa!